Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja i sorki, bardzo długo mnie nie było, ale byłem chory, a później nie mogłem się zabrać za nagrywanie, ale jest ten odcinek. I właśnie dzisiaj będziemy omawiać EZA do tych androidów, których mam na 69%, build additional, trochę dodge. Oczywiście linki dziesiątka, bo jak żeby inaczej. No i dobra. Myślę, że resztę szczegółów, jak już wejdziemy w event. Żeby było łatwiej, pod showcase'a wziąłem Red Zone Cella. I nawet bez tego bym chyba wziął na ten event. Dobra. Zobaczymy, jak teraz. Czy moja forma do nagrywania Dokkana jest. No dobra. Pierwsza tura to akurat tutaj widzę, że no, mam nadzieję, że ten Super 17 nie oberwie jakoś super. Jak to by nazwa wskazywała. Może być. Ostatnio się w ogóle zagrywałem bardziej w tą gierkę Black Clover niż ten. <clears throat> Niż w Dokkana. W Dokkanie robiłem ostatnio tylko daily misje i Toeza. Oprócz tego to nie bawiłem się w eventy i tak dalej, więc no troszkę mogłem wypaść z formy. No ale przekonamy się. Dobra. No i teraz mogę, myślę, przejść do pasywki. Niezła dyf. I tak, leader skill teraz to kategoria Androids, HP attack def 170% i Extreme fizyczny 4 ki, no i 100%. Oprócz tego Super Attack Effect to jest 30% attack def i zmniejszanie przeciwnikom ataku defa, no i na drugą superkę 18 ki jest to też 30% attack def i obniżanie przeciwnikom ataku defa o 30%, a nie o 20% jak ten w 12 ki. No i dobra, jeżeli chodzi o pasywkę, to tak, ki plus 3, atak def 178%, dodatkowy atak def 78%, kiedy robił superkę. Średnia szansa na unik, czyli proponuję unik, żeby to było. Dodatkowo ki plus 3, dodatkowa szansa na unik plus 20%, kiedy HP jest 66% albo więcej, czyli na start takiej rotacji mogą mieć 50% szansy na unik. Dodatkowy def 35% i dodatkowy atak, który ma wysoką szansę na bycie superką na 3 tury po zrobieniu uniku. No i w dodatku to, co najlepsze, support ki plus 2, atak def 50%. No i się transformuje pod warunkiem takim, że jest HP 66% albo mniej, kiedy jest dwóch androidów w teamie. Albo może być aktywowany, kiedy jest Cell przeciwnik po prostu. No i to jest exchange na 3 tury w tego pana, ale to dopiero później. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jeżeli chodzi o liderów 200%, to jest właśnie... A no tak, zapomniałem, to się pozmieniało. Ech. Nie, jednak wypadłem. Jeżeli chodzi o liderów 200%, to jest właśnie ten Super 17, no Super 17 STR, no i Cell, ale myślałem, że sobie wezmę tych androidów do showcase'a, ponieważ od ich showcase'a nie korzystałem ich. Na start 9 milionów, mimo tego, że nie mają jakoś super dużo linków aktywowanych. No moim zdaniem niezły wynik, ale gdzie Dodge? Dziękuję. No i właśnie przez ten unik teraz będę mieć dodatkowy def i dodatkowy additional. Additional attack, nie super attack, to też trzeba mieć na uwadze. A te androidy mam nadzieję, że tutaj nieźle się nastakują, ponieważ liczę na to, żeby mieli tą szansę na unik i te kryty, żeby jak najdalej w tym evencie zajść. No ale dobra. Kolejna superka. W sensie kolejna superka. To chyba jest pierwsza superka tych moich androidów. No, też są na 69%. Okej, additional super. To lubimy, to lubimy. Co tam się dzieje na jamczownikach? Jak was nie ma na jamczownikach, to serdecznie zapraszam. Okej, widzę, że na ogólnym po prostu coś piszą. Dobra, wywalę tego Androida 18 i 16, żeby mieli później fajne linki aktywowane z LR-ką i w dodatku będzie do nich support, więc to też trzeba mieć na uwadze. I chwilę. Oni mają 5 na 7 linków. Niestety z Super 17 nie będę miał jak za bardzo skorzystać w tym teamie. Z prostego powodu, bo <laughs> nie pasuje ani do teamu tego Androidów, ani do teamu Cella. Kocham Dodge. Przerwa od Dokkana nie zmieniła faktu, że kocham Dodge. Także mam nadzieję, że teraz wrócę do formy. Będę sobie bardziej nagrywał regularniej, żeby tam te 3 materiały w tygodniu się pojawiały. I powinno być ok. Okej, ty nie masz Power Absorption, więc zostawię was w ten sposób. Okej, tutaj będzie jeszcze w dodatku szansa na Dodge'a. Super 17 będzie miał ten supporta. Powinno być elegancko. I skoczyli do 10 milionów. Oh my god. Czy to jest lepsze od Goku Blacka?
To jest bardzo dobre pytanie. Okej, tutaj mogę to już sobie połączyć jakoś. Dobra, dla ciebie te trzy orby, dla ciebie ten STR. No i na koniec dla 17-18 te 8 tek. Ghost Dashera sobie zostawimy na później. Chwilę, czy to w ogóle działa dobrze? Bo ostatnio jakieś małe problemy miałem z programem, tylko się zastanawiałem, czy to z powodu komputera, kabla, czy telefonu. Ale widzę, że z Dokkanem działa w miarę dobrze. Ta, działa dobrze. Biorąc pod uwagę mój podgląd na Dokkana, to mam w OBS-ie, na telefonie i w programie, który przechwytuje mi obraz z telefonu, więc mam jakby trzy Dokkany naraz odpalone. Widzę, że są synchronizowane. <clears throat> Więc to jest akurat spoczko. Dobra, zobaczymy, jak tam na końcu sobie dadzą radę, bo oni tutaj nie będą mieć nulifikacji na superkę. Okej, additional. Lubimy i kochamy additionale. I ile? Dobrze to znieśli. Uuu, ale nie, to w następnej rotacji. Dobra, tutaj będziecie mieć teraz full ki. 278 koła defa, oni jeszcze sobie zyskują 78%, kiedy robią superkę, więc ta defensywa jest naprawdę wysoka. I jeszcze z super atak efektu mają zwiększanie sobie defa. Więc ta defensywa, mimo tego, że to jest tylko 69%, jest naprawdę wysoka. Okej, już 11. God damn. Kurde, dobrze są. Ale niestety bez additionala, mimo tego, że wcześniej był ten dodge. Alright. No i nawet tym wszedł dodge. Dobra. W następnej rotacji wezmę sobie tego Active Skilla, którego w sumie dawno też nie widziałem. I w sensie to już inna sprawa, że to <laughs> dawno nie widziałem, że z karty nie korzystałem, po prostu dawno nie widziałem, bo to jest kurde ciężki warunek, żeby uzyskać tego Active Skilla. Tą transformację. No ale co będzie, to będzie.
Jeszcze raz? Nie. Dodge, dziękuję. Okej, dużo ataków w pierwszym slocie? Nie. Dobra, to jeszcze pozwolę im nastakować sobie super atak. Mhm. Dobra. Kurde, 6 milionów. To stakowanie ataku jednak robi swoje. No ale też mają dobrą rotację. Okej. AGL Cell. I wiecie co? Ja myślę, że to może być odpowiednia pora, żeby użyć tego. No, dobra, niech będzie.
やるじゃないか。
16号。
戦う時が来たのだ。孫悟空と出会う前に。
Okej, teraz mają Tofe Snails, a Tofe Snails jest linkiem defensywnym i teraz ma 321 koła defa. God motherfucking damn. A jeżeli chodzi o super atak efekty, to już do tego przechodzimy. 50% atak def na superkę. Jedną i drugą, to jest fantastyczne, tylko że na 12 ki i jeszcze ma zmniejszanie defa. Aha, sorry, jeszcze tutaj poświęca sobie 6% HP, co jest już nie takim poł, ale okej. A jeżeli chodzi o pasyweczkę, to ki plus 8, atak def 240%, dodatkowy atak def 160%, kiedy robią superkę, wysoka szansa na kryta, robi kryta, jeżeli HP jest 66% albo mniej, albo jeżeli przeciwnik po prostu jest cellem. I robi dodatkową superkę, kiedy jest Android slash Cell Saga kategorii przeciwnik, albo kiedy wszyscy w turze są Androids, więc będziemy mieć to też aktywowane. I tak, biorąc pod uwagę, że on zyskuje sobie po 50% na superkę, a tutaj będzie miał dwie gwarantowane. I w dodatku ma to 160%, kiedy robi superkę, to jego defensywa jest naprawdę wysoka. Niestety pełnego ki nie będę mieć. No ale cóż, skill issue czy coś. Okej, superka na start. To może mnie zaboleć, bo nie było żadnych additionali. A, super. Zaraz wracam. Okej, wróciłem już. Nie nagrałem wcześniejszej rotacji, ale to już mój problem, mój błąd. I teraz w następnej rotacji sobie wezmę tego Active Skilla. To na pewno. Czy wy sobie jajca robicie? No dobra, 100 koła nie jest źle. W szczególności, że ten teraz bije za 10 milionów.
Może jakieś additionale? Ale teraz myślę, że nagrania pójdą dobrze, bo w końcu jest kot u mnie na kolanach. Wcześniej go nie było. Okej. Ja jestem ciekawy. Niby ten... W sumie nie w, tylko na Facebooku Dokkana i chyba innych tych mediach społecznościowych pokazali nowy obrazek i ludzie myślą, że to będzie ten. Będzie to właśnie... Co ja chciałem powiedzieć? Goku Vegeta Trunks z filmu z Androida 13. Więc zobaczymy. Taką kartę bym z chęcią przygarnął. Jeżeli miałaby jeszcze linkset podobny do tego Carnival Goku. No. W sensie Carnival STR Goku. Okej. Dobra. Nie, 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 nie. Forma stracona. Jak tyle misnąłem. Ale <laughs> 17. 17. Okej, po transformacji on jest bestią. Ofensywnie, no i po superkach defensywnie. Alright. Tutaj wiem, że superka jest w pierwszym slocie. No i myślę, że chyba w ten sposób będzie najlepiej. Dobra. Cyk, cyk. No i AGL. Android Super 17 będzie miał. Mhm. Dobra, tutaj nie powinno mi to zadać jakoś strasznie dużo damage'a. Dokładnie. A ciekawe, czy on go w ogóle ubije. Zależy, ile additionali zrobi. Okej. Jeszcze jedna superka? Niestety nie. Ale dobra. Ważne, że super atak wcześniejszy przeżyłem. Okej, tutaj additional, nice, nice. Dobra. 4,7 dlatego, to w sumie całkiem fajna liczba. Jak na kartę typowo defensywną bym powiedział. No i double digits. Klasa i jeszcze teraz mam full HP.
Okej. 321 koła. Oko. Myk. Myk. I mam nadzieję, że tym razem superki w pierwszym slocie nie będzie. Dobra. 43 koła, ale to przed superkami. No i znowu 16 milionów. God damn! Ja bym jeszcze wpakował innego supporta tutaj. To by było. No ale dobra, teraz ten active skill już nie będzie taki fajny. Wy w ogóle macie 3. Tak, masz więcej. No ale weźmiemy sobie Ghost Ashera. Tylko sobie wezmę. O, w ten sposób.
もう一気に終わらせちゃおうよ、17号。
慌てるなよ。もっとじっくりやろうぜ。あっさり全滅させてしまったんじゃ、俺たちの楽しみはなくなってしまうんだぞ。
Klasa. Dobra, cyk. Ty mam nadzieję, że zrobisz ładne additionale, a dla ciebie tylko jeden orb tym razem. No moim zdaniem chyba ta karta jest lepsza niż Eza do Goku Blacka. Bo tutaj mamy jeszcze Dodge'a. Mamy kryty. Mamy additionale. Mamy supporta. Ta karta też potrafi bić jak trzeba. No kurde. Bardzo mi się podoba to Eza. O, a czemu nie było animacji, jak to schodzi? Dobra, teraz ten ma supporta 270. Dobra, sorry, ale ja muszę wziąć sobie tego Ikarusa, żeby nie było przypału. Tak jak wcześniej. Okej. Dobra. Zobaczymy, ile teraz damage zrobi i to w sumie chyba jest jedna z tych ostatnich rotacji. 5 milionów. Oh my god. Mimo tego, że ta karta jest taka stara, to dalej potrafi ładnie porobić. Ile Androids? Kiedy ty tam miałeś? A Boże, tu. Ty Eza miałeś w 2020 roku. Pasywka taka prosta, a dalej potrafi sobie dać radę. Okej, dobra. Idealnie się złożyło. Ale i tak to chyba nie będzie ostatnia rotacja. Nie powinno. Dobra, <laughs> 11 milionów dla tego pana. Kurde, Szkoda, że ma tylko dwóch liderów 200%. Jakby miał więcej, to by było spoko. Chwilę, właśnie, jak sobie wejdę na Japońca. Japoniec po angielsku, dokładnie, Dokkan Info.
Nie, jeszcze ma tego. 17-18 z Tournament of Power. To tam już można korzystać ze Super 17. Boże, Super 17, tfu, Androida 17 po prostu. Więc w tamtym teamie by chyba dali lepiej radę, tylko że ta karta jest, bym powiedział, specyficzna. No ale to już jak kto woli. Czyli w porównaniu do Globala mają jednego lidera 200% więcej. Nie no, jest za bardzo dobra. Tylko ten lider. Linkset też nie jest jakiś super zły. Z tym Tournament of Power Androidem mają 5 na 7 linków i potężnego supporta jeszcze od tego Androida, więc okej, tutaj o, 3 linki. Cyk. Tutaj będziecie mieć pełne ki elegancko. No i 7 orbów na Androidy na koniec. Dobra. Także możecie napisać w komentarzu, co tam sądzicie o tej karcie. Moim zdaniem jest to chyba jedna z lepszych kart EZA za Yellow Coiny. O, oczywiście najlepszą kartą za Yellow Coiny jest ten Bulma. Dalej. O i tutaj piękny pokaz Dodge'a. O i tutaj już skończyliśmy event. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. No i tam jak będzie następna przerwa, to przynajmniej was poinformuję, a nie tak na głupo. Więc do następnego, na razie i cześć, cześć.